Na wstępie chciałabym bardzo serdecznie przeprosić za to, że dziesiątego bodajże sierpnia konferencja prasowa została odwołana i nie spotkał się z Państwem pan Piotr Duda, właściciel spółki Polskie Surowce Skalne. Taki mieliśmy zamysł, żeby to on też Państwu wytłumaczył, dlaczego prace na rynku wyglądają i postępują w taki sposób, w jaki postępują, a jak czas pokazał, teraz mogę powiedzieć, że na razie nie toczą się prace na rynku. To na wstępie. Bardzo serdecznie przepraszam w swoim imieniu, w imieniu pana burmistrza. Nie mieliśmy na to wpływu. Otrzymałam telefon nawet nie dwadzieścia cztery godziny wcześniej przed zaplanowaną konferencją. No i niestety, jedyne co byłam w stanie zrobić, to odwołać, bo, że tak powiem, czułam się, że dostaliśmy w twarz jako, jako gmina. Mm. Dzisiaj mm, umówiliśmy się na spotkanie kolejne z panem też Piotrem Dudą, właśnie właścicielem spółki Polskie Surowce Skalne. E, niestety, jadąc z przedszkola, podjeżdżam pod e, Urząd Miejski, tam jest tylko prokurent spółki, jest e, dyrektor techniczny i jest e, kierownik budowy. Pan właściciel nie dojechał, ponoć jest chory. Spotkanie dzisiejsze miało miejsce i którego celem tego spotkania była rozmowa na temat ewentualnego, ewentualnej wy-, waloryzacji wynagrodzenia oraz przedłużenia terminu realizacji i tego, o czym Państwo już wiecie z, z komunikatu, że firma zaproponowała, żeby na ostatnią płatność po odbiorze końcowym nie było dwadzieścia procent wartości wynagrodzenia, tylko żeby było pięć procent, żeby tylko zostało, żeby mieli po prostu płynność finansową. Nie przedłożyli jakby ostatecznych wyliczeń kwot, więc, więc te rozmowy jakby no, nie mają skutku jeszcze końcowego. Jeśli chodzi o no, sytuację, która się zdarzyła, bo tak naprawdę to właśnie w trakcie rozmowy dziewiątego sierpnia e, z panem Dudą usłyszałam, że, bo zgłaszaliśmy, że dlaczego w poniedziałek nie ma pracowników na budowie. Najpierw usłyszałam od prokurenta, że na dwa, trzy dni pracownicy pojechali na inną budowę, po czym okazało się, że właśnie tymczasowo zeszli z budowy. A dzisiejszy argument był taki pana prokurenta, że za te pieniądze, które im zostały, oni już, że tak powiem, zysk założyli jakiś z tej inwestycji, już tego zysku nawet nie, nie są w stanie wypracować, dokładają do tej inwestycji w związku z wzrostem kosztów i z tytułu inflacji, i z tytułu opóźnień w dostawach i generalnie tego, co się wydarzyło w związku z atakiem Rosji na, na Ukrainę, więc niestety nie będą kontynuować tych prac, dopóki nie dojdziemy do porozumienia finansowego, ponieważ za te pieniądze, które im pozostały do, do wydania, że tak powiem, z puli tego kontraktu, czyli niespełna milion trzysta złotych, oświadczyli, że nie są w stanie zrealizować tych prac.
I dzisiaj umówiliśmy się, że w przyszłym tygodniu na początku doślą kolejne dokumenty, pełne dane finansowe i będziemy, y, przystąpimy do kolejnych negocjacji w tym zakresie. I niestety to jest wszystko, jeśli chodzi o, o temat też kontynuowania prac na rynku i zakończenia wreszcie tego tematu, bo w piśmie podnosili kwestię opraw. Myślę, że to był jeden z argumentów, y, który mają od dostawców, y, kiedy będzie to najpóźniejsza dostawa. Właśnie listopadowa tych opraw. Już nawet podjęliśmy działania, żeby przyspieszyć kwestię, żeby te dostawy były szybciej, że tam zgodzimy się na jedną drobną zmianę w zakresie tych opraw, żeby, żeby to było szybciej. No ale ten czas, kiedy oni od ósmego sierpnia nie ma ich na placu budowy, dzisiaj mamy już dwudziestego piątego sierpnia. Niestety, no, dawno mo- mogliby mieć przynajmniej nawierzchnię skończoną, moglibyśmy szerzej otworzyć e, teren e, rynku, ten dostępny dla mieszkańców, żeby też poprawić warunki panom przedsiębiorcom. Jeżeli macie Państwo jakieś pytania, to jeżeli będę w stanie odpowiedzieć, to oczywiście, oczywiście odpowiem, ale no powiem szczerze, że no też nie, nie byłam przygotowana na to, że, że specjalnie będę coś dzisiaj mówić, bo miał tutaj się tłumaczyć ktoś po prostu inny. Więc słucham.
To ja mam jedno pytanie, czy miasto rozważa na przykład zrobić taki odbiór częściowy, że na przykład nie czekając już na te oprawy do tego listopada, no bo tak naprawdę ja codziennie widzę ten rynek, bo tam pracuję i w zasadzie no tam już jest, no niewiele brakuje i powiedzmy zrobić odbiór częściowy, czyli nie robić na razie tej fontanny i nie robić tych opraw, tylko po prostu otworzyć już, bo nawierzchnia jest praktycznie gotowa.
Mhm. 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 Mhm.
Czy jest taka opcja też możliwa, czy po prostu musi być całościowy?
Znaczy przejazdu przez rynek na pewno nie zapewnimy, bo akurat na końcówce tam zostało te pięć procent nawierzchni do skończenia i ona głównie wypada właśnie na skrzyżowaniu z Szczepanowskiego tutaj przy wyjeździe z Garbarskiej, więc no przejazdu, że nie wrócimy do starej organizacji ruchu na razie na pewno. E, bardzo byśmy chcieli, bo też no, z uwagi na temperatury drzewa nie były posadzone w sierpniu, ale drzewa są gotowe, miejsce jest przygotowane, to robi podwykonawca lokalny, więc myślę, że jesteśmy się w stanie porozumieć. On i tak ma płatność końcową po zakończeniu um, całej, um, całego zadania, więc myślę, że na tyle się porozumiemy, że te drzewa zostaną posadzone, tylko trochę niech temperatura, teraz były piękne dni deszczowe, ale no, mimo wszystko jak jest temperatura trzydzieści parę stopni, to, to nie ma sensu kadować tych drzew. Um, I
Te drzewa tak tam nie będą rosły, bo już te, które były posadzone na Wrocławskiej, już uschły.
jedno, ale ono nie uschło, ono gdzieś, inaczej, wykonawca, mówię, nie chcę podawać tu nazwisk, chociaż też już nie jest to informacja publiczna, ale, ale twierdzi, że to drzewo żyje, ale ewentualnie zostanie wymienione, więc, więc ono po prostu zostało posadzone tak, że wszystkie inne puściły pąki e, liści, a, a to jedno nie. Więc, więc no jeżeli będzie taka potrzeba, no to będzie, będzie ono wymienione e, i przynajmniej no częściowo, żeby, no bo też są gdzieś miejsca na, na oprawy, na, na słupy, więc no też Kwestia bezpieczeństwa, tak? Bo jedna pani tam gdzieś się przewróciła, więc też nie chcielibyśmy doprowadzać do, do sytuacji takich, ale no jesteśmy za tym, żeby, nie wiem, wygrodzić fontannę i jakby otworzyć szerzej, po prostu przesunąć ogrodzenie tymczasowe, żeby ruch na rynku, przynajmniej
Pieszy, ty, ty, tylko
No
pieszo-rowerowy, mógł być
pieszy.
pieszy chodzi właśnie najbardziej.
swobodniejszy i, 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 i żebyście Państwo no mieli.
Czyli parking absolutnie nie. Parking dopiero po zakończeniu całej inwestycji.
No, wjazd powiedzmy, nie?
Ale myślę, że no kwestia, no tak jak na Wrocławskiej widzę, że to funkcjonuje, że umówiliśmy się, dopuściliśmy dostawy, dostawy wjeżdżają i, i w miarę się to odbywa, myślę, że, że bez przeszkód. No pytanie, czy tutaj bylibyśmy w stanie to tak zorganizować, żeby też jakieś dostawy już na rynek mogły się odbywać e, bezpośrednio, że tak powiem, żeby, żeby ułatwić to, to Państwu.
A miasto przewiduje, Kościańska Telewizja P I N, miasto przewiduje, nie wiem, jakieś ulgi, podatków, ci, którzy prowadzą tam biznesy, bo to się przyciąga, e, e, może częściowe, no nie wiem, no, trzeba tym ludziom też jakoś pomóc.
Nie ma
No, tu jest między innymi też przedstawiciel, który na rynku prowadził już od no, dłuższego czasu, kupy lat, e, biznes. No nie wiem, czy miasto jest w stanie jakąś rękę wyciągnąć?
Powiem tak, spotkaliśmy się, pan burmistrz się spotkał również z państwem, było parę spotkań na, w trakcie prac na ulicy Wrocławskiej. Też y, była, znaczy generalnie możliwość zwrócenia się do miasta o, jak nie wiem, umorzenie podatku na przykład jest zawsze. Wiem, że część z państwa y, się zgłosiła, e, tylko no, żeby dokonać takiej, takiej czynności, to burmistrz musi mieć jakieś uzasadnienie. Prosiliśmy o wskazanie spadku na przykład dochodów w stosunku do roku poprzedniego. I wtedy te wnioski są rozpatrywane normalnym trybem, jak przy podatkach na przykład, ale że tak powiem, tak.
I ten wniosek należy składać do burmistrza.
Ja złożyłem taki wniosek, mam pięćdziesiąt procent spadku i niestety, ale pan burmistrz mi odrzucił.
Powiem tak, o tym decyduje, opiniuje to burmistrz ostatecznie. No nie, nie, nie jestem kompetentna, żeby, żeby powiedzieć Państwu, że tak będzie ulga. No nie mogę tego powiedzieć.
Czyli burmistrz próbuje coś zrobić, ale z tego co słyszę, tak nie za bardzo.
Znaczy nie znam szczegółów tej sprawy, więc, więc nie, nie chcę się wypowiadać.
No, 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 no rozumiem.
Mhm.
Dziękuję.
No powiem tak, no napisać Państwo zawsze możecie, zobaczymy jaka, jaki będzie, będzie odzew tej sytuacji.
Mhm.
Myślę, że no, zakładaliśmy, że może się uda, jeżeli ten termin gdzieś tam sierpień, wrzesień, że już wczesną jesienią udałoby się jakoś coś, żeby się działo już na tym obszarze ulicy Wrocławskiej, rynku, żeby też wzmocnić to, żeby ludzie garnęli się, żeby mieli miejsce, gdzie przyjść, usiąść i, i, i przebywać. Niestety to się nie udało, więc no, no kwestia gdzieś tam, myślę, że mogę to powiedzieć, że rozważamy, no, no bo kwestia wynajmu później tej, tej powierzchni pod prowadzenie działalności jakiejś tak zwanej ogródkowej, no to, to może po prostu tutaj przygotujemy jakąś taką korzystną ofertę.
A czy to prawda, że ogródki nie będą mogły być na ulicy Wrocławskiej?
Um, ogródki. Zależy o czym, o czym mówimy. Bo jeżeli mówimy o takiej stałej instalacji, jaką mieli właściciele cukierni na narożniku Wrocławska-Strzeleckiej, to oni mieli odrębne pozwolenie na budowę.
No, przy kawiarni na przykład. Tak, tak. Mhm.
Tymczas, znaczy tymczasowe, na stawianie takiej konstrukcji przez kilka miesięcy. My tego wszystkiego nie wykluczamy. Też my, z tego co wiem, plan, będą organizowane niebawem spotkania z Państwem w kontekście, jak to ma wszystko wyglądać, żeby było korzy- z korzyścią dla Państwa, ale też z korzyścią jakby dla tej zrewitalizowanej przestrzeni, żeby to wszystko jakoś ubrać i żeby to do siebie ładnie pasowało, bo wiadomo, że do ładnego miejsca każdy chce przyjść i, i, i z tego skorzystać, się nacieszyć chociażby tym, że jest po prostu ładnie. Więc, więc myślę, że, że przyjdzie ten czas na te rozmowy. No niestety, przepraszam, bo też ja jestem odpowiedzialna za realizację tej inwestycji, ale proszę mi wierzyć, telefony codzienne do kierownika, dyrektora technicznego, do właściciela.
A ten termin... Mhm. A przepraszam, jeszcze ostatnie pytanie, bo wiem, że Państwo też na pewno chcecie zadać. Ten termin listopadowy obliczony to jest na podstawie czego? Czy to jest taki z, przybliżony termin, czy to... No bo na ten moment no on był ogłoszony chyba tam, nie wiem, z dwa tygodnie temu, no ale teraz dalej nic się nie dzieje, czyli rozumiem, że to się jakby przesuwa teraz w czasie, tak?
Mhm, mhm.
Czy dobrze?
Znaczy myślę, że jeżeli mm, wykonawca miałby środki finansowe też, żeby zapłacić za, za wszystko, tak.
No ale nie ma. Zakładamy, że nie ma. No bo w tej chwili nie ma go i nie ma, więc nic się nie dzieje.
Znaczy
No, tydzień.
ma materiał, ma ludzi, to ja uważam, że wchodzi trzy cztery tygodnie, jest zrobione wszystko.
Mhm. Mhm.
Tylko jest kwestia tego terminu dostaw.
Czyli ten termin listopadowy nie jest pewien też.
Nie, na, na dzień dzisiejszy, na dzisiaj nie, nie jestem w stanie tego, tego, tego potwierdzić ani zaprzeczyć, bo nie, nie mam takich informacji.
Nie wiadomo.
W piśmie mówili o, o tym ostatecznym terminie wynikającym z dostawy tych opraw, ale
To rozumiemy, że będą się toczyć rozmowy, a jeżeli te rozmowy nie przyniosą żadnych skutków, to, to oni po prostu tej budowy nie skończą.
y, tutaj pan Pewiński kiedyś zadał mi pytanie, no dlaczego my ich nie wyrzucimy z placu budowy?
Ja rozumiem, pół roku następny przetarg, rozumiemy.
Rzecz jest taka, robimy inwentaryzację, idziemy do sądu, szukamy nowego wykonawcy, wykonawcy po
Trzeba ich prosić, żeby
Trzy lata,
stawkach, po stawkach, że
skończyli tak,
lata.
tak powiem, obowiązujących w tej chwili, no bo oni zawarli kontrakt w dwa tysiące dwudziestym roku.
w sądzie.
Fakt, mieli termin do wykonania taki bodajże dziesięć miesięcy od podpisania, od przekazania placu budowy. Ale też jest kwestia tego, że po, w międzyczasie archeolog na zlecenie wodociągów e, wykonywane były prace, wymiana wodociągów, wymiana kanalizacji sanitarnej i generalnie rzecz biorąc nie, y, no, kolidowało to gdzieś ze sobą. Pewne rzeczy dodatkowo wychodziło, dodatkowo gdzieś się okazało, że jest jakieś podwórko, które też trzeba podpiąć z deszczówką.
To wszystko wydłużyło czas i oni mieli aneksy. Byli, jakby było to sankcjonowane prawnie, to, że te prace trwają dłużej, bo albo wychodziły też roboty dodatkowe, albo były jakieś kolizje z sieciami, czy po prostu wykonawca prac wodociągowych i kanalizacyjnych też no, wykonywał to w takim, a nie w innym czasie. Więc no, de facto ten kontrakt trwa dwa lata. No i przypadł w takich, a nie innych czasach, o czym wszyscy doskonale tutaj wiemy, jak to.
Wszyscy się borykamy z tymi problemami, problemami domowymi.
Czyli jeżeli sprawa trafi do sądu, no to,
Znaczy dlatego...
To
to może przyjdą,
Yy,
lepiej, żeby nie trafiła w ten sposób.
bo, bo ten burmistrz nie otworzy chyba tego rynku, bo za jego kadencji to się nie stanie.
Znaczy powiem tak, dlatego nie, nie wy, wyrzuciliśmy my ich z placu budowy, nawet jak, że tak powiem, wykonywali te prace wolniej. Był moment, kiedy faktycznie nabrały tempa, to było bodajże w czerwcu, bo nawet takie, takie głosy też słyszałam, że było dużo więcej ludzi, nadgonili. No i niestety no, zostało im kilkanaście, kilkadziesiąt metrów kwadratowych i mamy sytuację, jaką mamy.
No to może my to w czynie społecznym zróbmy.
Więc
No ale prace archeologiczne na rynku trwały miesiąc czasu. No nie czarujmy się.
gdyby zliczyć te dni, w których pracował archeolog, to byłby to miesiąc czasu. Tylko w momencie, kiedy na przykład koparkowy miał już y, działać w kontekście montażu y, kanalizacji, a musiał zrobić głębszy wykop, żeby archeolog mógł tam przyjść na dwa dni, później archeolog zszedł, musiał nasypać tam piasku i dopiero mógł wykonywać swoje prace. To też niestety wpłynęło na to...
Nie, ale no ja obserwowałem na rynku, jak to robią, zrobili gdzieś to miesiąc czasu, więcej nie robili tego.
Mhm. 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 Mhm.
Firma od, co robiła kanalizę, wodę, wyrobiła się w czasie, miała
Wyrobiła się w czasie, podejrzewam.
Mhm.
poślizgu dosłownie dwa tygodnie, bo rozmawiałem z tą firmą.
Mhm.
To co ma wspólnego tamto z tym?
No, aneksem mieli, znaczy inaczej, poślizgu. Aneks mieli też aneks i mieli wydłużony e, termin realizacji tych prac bodajże o trzy miesiące albo nawet więcej. Nie chcę teraz mówić, bo też bym musiała spojrzeć w dokumenty, ale oni też mieli wydłużony ten, ten czas, z uwagi też na te kolizje, które były. W międzyczasie weszła gazownia, co prawda tylko konserwowała sieć, ale też się przewinęli przez plac budowy. Na samym rynku mieliśmy sytuację, gdzie musieliśmy przebudować teletechnikę, żeby przesunąć, bo była, była kolizja. Mieliśmy kolizję z kablem średniego napięcia.
No ale to nie jest, są przyczyny, że jest osiem miesięcy opóźnienia, no.
Znaczy mówimy...
To, że generalnie pracownicy na budowie powinni wykonywać pracę szybciej, no to pan może to powiedzieć, ja mogę to powiedzieć, a ktoś inny, kto, że tak powiem, wykonuje takie prace i sam tam klęczy i, że tak powiem, ubija tą kostkę, może powiedzieć, że przyjdźcie, uklęknijcie, pracujcie, to zobaczycie, jak to jest.
Nie no, to, to zupełnie nie chodzi może, że, że szybciej, ale to było tak, że widziała pani sama, że pewnego dnia było dwanaście piętnaście osób pracy, następnego czwórka, no to, no to gdzieś tutaj...
To jest, to jest, że tak powiem, kwestia obiektywna, nie? Tak. Tak. Tak.
Tego, że ta wojna na Ukrainie też zrobiła, nie?
Dlatego tak to wyglądało, nie musieli szybciej pracować,
Że rozeszli z pracą, tak.
Nie, to nie było, to było przed wojną, to było
tylko nie było stanu po prostu, nie?
Ale to było przed wojną, mieli termin do skończenia.
z rok temu jeszcze. Rok temu pracowało trzy cztery
Aha, te, no to pewnie też różnie
To tylko mówimy
osoby.
bywało, nie?
panowie i panie oczywiście, O tym, co było.
No.
No, to myślę, że wszystkich chyba interesuje już, co,
Żeby rozwiązać ten problem, a nie robić
Co zrobić?
co będzie,
Co
następne, nie?
nie?
będzie?
Bo to już temat jest w sumie zamknięty, to, to co mówimy
Tak.
No bo i chyba chodziłoby też o to, żeby szło dalej.
teraz i szkoda czasu wszystkich. No. Co dalej? Co dalej?
Przykra sprawa, jeszcze moje takie spostrzeżenie.
Mam nadzieję, że w przyszłym tygodniu otrzymamy te dokumenty, usiądziemy z, z mecenasami, usiądziemy z drugą stroną i e, wy, zaczniemy wypracowywać stanowisko, które no pewnie i tak będzie musiało się skończyć jakimiś mediacjami, no bo, bo wiadomo, to są, to są poważne kwestie dołożenia waloryzacji.
A ma, miasto przewiduje coś takiego, taką waloryzację,
A nam kto dołoży?
Znaczy inaczej, to nie jest kwestia, czy miasto przewiduje, czy prawo przewiduje.
że...
Prawo przewiduje, ale muszą zaistnieć pewne przesłanki i pewne rzeczy muszą być udowodnione. Jeżeli się powołują na to, że wzrost cen wynika z tego, że jest konflikt zbrojny w Ukrainie, no to muszą przedstawić, że nie wiem, mieli pracowników z Ukrainy, oni wyjechali, musieli zatrudnić kogoś, komu więcej płacą. Na przykład. To musi, to musi mieć związek ścisły. I tego właśnie dzisiaj oczekiwał mecenas, bo w tych dokumentach, które przedstawili, e, tego nie było. Ale proszę mi wierzyć, no nam też zależy, żeby jak najszybciej zakończyć tę pracę, żeby wreszcie e, móc, bo to też jest projekt unijny, żeby rozliczyć środki unijne i mm, no, żeby móc zacząć w pełni korzystać z tego obszaru, więc e, nie umiem Państwu powiedzieć, kiedy się prace rozpoczną, ale w przyszłym tygodniu siadamy do kolejnych rozmów, żeby, żeby jak najszybciej ten problem rozwiązać.
Ale w tym momencie, bo Wrocławska, Wrocławska jest bardzo ładnie zakończona, można powiedzieć, tak? I w tym momencie my czekamy na zakończenie rynku, otwieramy całość, nie może być, że kończą.
No brakuje małej architektury, bra- brakuje opraw, tak. Ale rzecz się roznosi, rozchodzi właśnie o małą architekturę generalnie, bo to, ile im kamienia brakuje, to ja myślę, że oni z grubsza ten materiał na budowie mają.
Mhm.
Tylko właśnie chodzi o to, że ym, słupy oświetleniowe, znaczy inaczej, one są, oni nawet za nie częściowo zapłacili.
Mhm.
Tylko oni też dostali na początek ofertę na kwotę X, a później mają, kwot, że tak powiem, ofertę różnicującą na dodatkowo.
No, przecież tam tylko...
Ja mam potwierdzenia przelewu, to co mówiłam na sesji w czerwcu. W szóstego, siódmego, ósmego bodajże czerwca płacili, za oprawy zapłacili sto procent, za słupy czterdzieści procent, czy za inne elementy małej architektury ileś już zapłacili. Teraz najtrudniejszym elementem są elementy granitowe, które pozostały, wykończenie fontanny, tak? Co, coś, co no, do ostatecznego kształtu jest, jest, jest konieczne, żeby to no, miało i te funkcje, i, i pełen wygląd taki, jaki był założony.
No, gdzieś deptak oświetlenie i...
Czy są jeszcze jakieś istotne pytania, które...
Ja, ja zapytam w kwestii drzew, bo tamte doły to takie zbyt duże.
Tak, tak. Bo to samo będzie po
Przepraszam, ale nie słyszę. No, mhm.
Odnośnie drzew, te doły to, to zbyt duże nie są. One są takie.
Ale one są wybierane przed przyjściem ogrodników, tam jest skuwany ten beton.
Aha, bo no tak, beton, no bo to jest beton i właśnie to, to nie bardzo będzie rosło.
Tak, nie, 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 nie. Jakby co, to możemy też gdzieś przy okazji, yy, albo jak będą nasadzenia drzew na rynku, to najwyżej poproszę podwykonawcę, żeby dał znać, to możecie to Państwo wtedy sfotografować i zobaczyć, w jaki sposób.
Mm. Bo tak jest wykonywane na dziś, to to tam nic nie rośnie.
Nie, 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 to beton jest wybierany, tam są specjalne e, taśmy trzymające, więc Spokojnie.
Nie?
Ja jeszcze mam jedno pytanie. Bo kiedyś z panią rozmawiałem na temat tego parkingu, że ze względu na to, że to są y, parking, że ta inwestycja jest częściowo pokryta ze środków unijnych, w związku z tym ten parking będzie bezpłatny.
Nie, takiego czegoś na pewno nigdy nie powiedziałam.
No nie wiem.
Po, powiedziałam inaczej. że
Ale będzie płatny czy będzie bezpłatny?
Będzie płatny, Bo, bo wiem, że Państwo też tego chcieliście z, z uwagi na to, żeby była rotacja.
płatny. tak. Tak.
Mało tego...
Czyli będzie płatny.
Będzie płatny i będziemy próbować...
na zasadzie parkometru, że...
Tak. Tak, ale nie w ramach strefy, tylko na y, takich zasadach jak na parkingu na Wyszyńskiego. Co prawda dla mieszkańca nie ma żadnego znaczenia, bo tak samo jest parkometr, tylko jest kwestia tego, że no żebyśmy nie musieli w strefie płatnego parkowania musielibyśmy zrobić na niebiesko linię na granicie, a tego chcemy uniknąć, dlatego chcemy wydzielić ten fragment działki, i żeby on nie był drogą i, i zorganizować parking tak, na takich zasadach jakby prawnych jak na, na Wyszyńskiego.
Ja mam jeszcze pytanie właśnie o te ogródki, bo tutaj padło. Jeden z przedsiębiorców, tutaj akurat dzisiaj nieobecny, ale sugerował coś takiego, że tam nie ma odpowiedniej infrastruktury, Prądu i tak dalej.
jest. Jest.
Jest wszystko.
Doziemna infrastruktura, która będzie, mm. wyciągamy, że tak powiem, klapę, mamy tam yy, prąd, wodę i odprowadzenie ścieków bodajże też jest.
Obojętnie w jakim miejscu, tak?
No tak nie obojętnie, no to jest wyznaczone, znaczy no to wiecie Państwo, no to byśmy, że tak powiem, no myśmy realnie, prawda, tych punktów i tak jest Nie chcę, nie chcę teraz powiedzieć, ale z osiem myślę, że jest.
sporo, nie?
Ja mam pytanie o drogi wokół rynku. Te, którymi przeprowadzony jest objazd, one są w coraz gorszym stanie. Studzienki już tak wysoko są podniesione, znaczy tak nisko droga siadła, że za chwilę zaczną się miski olejowe urywać.
Mhm.
Czy zrobicie coś, żeby...
No jeżeli jest studzienka za niską, to trzeba będzie to przeprofilować. Mhm. W ramach bieżącego utrzymania.
Dobrze. I drugie pytanie, mówiła Pani, że był prokurent się pojawił, czy on nie mógł tu dzisiaj przyjść?
Powiem tak, było trzech panów, jestem ja.
Czyli panowie z cyka.
Jeszcze to samo pytanie o burmistrza. Czy
Właśnie.
Znaczy powiem tak, biorąc pod uwagę, że gorący czas przedsesyjny, ja mówię, panie burmistrzu, dobrze, to ja organizowałam konferencję, że tak powiem, merytorycznie w zakresie osób, które miały brać udział, więc dlatego mówię, to, to ja przyjdę tutaj i z państwem porozmawiam, no ja za to w końcu
Prawdopodobnie te, te, te same tematy będą poruszone teraz na sesji.
na sesji, więc myślę, że pan burmistrz też, też państwu radnym już, już o tym powie.
tak.
Czyli jest szansa, że w przyszłym roku te ogródki jednak będą, tak?
Powiem tak, no ja sobie nie wyobrażam sytuacji, w której na wiosnę nie pijemy kawy
no właśnie.
No na rynku nie będziemy pili kawy, bo Tak naprawdę, no jest.
nigdy nie wiadomo.
Ale zrobimy.
No, no.
Liczę na pana.
jest, No.
Pan ma dobrą.
Nie, moim zdaniem to właśnie Bo to nie wiem, to słyszałem, czy to jest prawda, czy nie, że po prostu burmistrz powiedział, że na, jest plan taki, że na Wrocławskiej nie będzie ogródków, bo wszystkie ogródki mają być na rynku. No to fajnie, tylko że dwa lokale są na Wrocławskiej i tam powinny być te ogródki, gdzie są te lokale, bo nie wyobrażam sobie, żeby lokal, który jest w połowie Wrocławskiej i kelner z kawą zasuwał na rynek, bo akurat jest
Znaczy inaczej. Mhm. Tak. Mhm.
Zagadaj.
takie, taki pomysł, że ogródki mają być na rynku.
Nie ma żadnego problemu, żeby stoliki ustawić, czy, no mówię, kwestia jak to ma wyglądać, no to będziemy o tym jeszcze rozmawiać, ale nie ma żadnego problemu, bo jeżeli są restauracje czy kawiarnie na Wrocławskiej, to te punkty nie będą miały problemu jakby z tym, żeby przygotowywać te rzeczy na ulicy, tylko mogą po prostu wynieść z lokalu, bo ta odległość jest tak mała, że, że nie ma, nie ma, nie ma powodu, a na rynku chodzi o to, że właśnie odległości są większe, niekoniecznie to musi być ktoś, kto prowadzi działalność w nieruchomościach na pierzejach rynku, można po prostu przygotowywać tą kawę, te rzeczy, które,
Czyli nie ma problemu.
W takim straganie.
które będziecie panowie, państwo chcieli serwować e, mieszkańcom.
A tam gdzieś ta ściana pamięci, bo tam była taka sugestia, że to tak koliduje
Zapraszam Państwa tak.
Znaczy inaczej, będzie te, te ogródki usytuowane na przedłużeniu jakby Wrocławskiej i tutaj w tą stronę, no ale jakby przed samymi, przed samą ścianą nie.
trochę, że nie wypada. Aha. Ścianą. Nie.
Skończymy po prostu na, na wysokości, na wysokości ratusza.
Panie burmistrzu, mam takie pytanie o toalety w ratuszu. Czy one będą dostępne dla klientów ogródków ewentualnych?
Nie, nie będą, bo
To zależy od, od tego, jak będzie funkcjonowało muzeum, które wróci e, i te wszystkie założenia, które mieliśmy w, we wniosku o dofinansowanie, że życie tam się będzie toczyło troszeczkę inaczej, będą organizowane różne spotkania i tak dalej, że wtedy po prostu myślę, że no, nie mamy toalety publicznej, więc, a na parterze są po remoncie, więc myślę, że będzie trzeba o tym pomyśleć.
Przestaliście tam są toalety, nie? Na parterze, tak. Ale przestaliście. Zapraszam Państwa to sesję, żeby oddech chociaż złapać.
Bo jest za cztery, więc jeżeli mogę, to jedenasta. Dziękuję Państwu.